No, raz, dwa, trzy. I potem zaczaski, żeby ściągnąć obudowę. Potem trzeba ściągnąć tą metalową rameczkę. Ona tu jest naokoło na zaczaskach, żeby się dostać do wyświetlacza. Następnie te dwie śrubki musimy odkręcić i plastiki pościągać. Wyjdzie nam cały wyświetlacz wraz z elektroniką. Mamy moduł, mamy wyświetlacz. Nowy wyświetlacz przychodzi razem z tą ramką plastikową. Musimy tylko ściągnąć płytkę. Łączę jedno, drugie, trzecie, delikatnie wyjąć. Włożę do nowego wyświetlacza i wszystko składać do kupy. Mamy nowy, stary wyświetlacz, nowy kupiony w Chinach za 535 zł, blank nówka, ofoliowany, jeszcze folia jest przyklejona ochronna, a u nas na polskich portalach znanych 1600 zł za używkę. Zobaczcie ten hałas, bo tam mi wentylator hałasuje, bo też naprawiam różne inne cuda. No i wszystko działa jak powinno być. Nie ma żadnych. I wyświetlacz chodzi bardzo dobrze, to jest oryginał. I nie ma to się brać kupowania w Chinach. Wszystko jest jak powinno być.